Gdybyś wystrzelił kulę prosto w kosmos, czy ona wróciłaby na Ziemię? Brzmi jak proste pytanie, ale fizyka ma na to genialną odpowiedź. Po pierwsze, kula musiałaby opuścić atmosferę, czyli wlecieć na minimum 100 km wysokości. A to oznacza, że musiałaby lecieć szybciej niż jakikolwiek pocisk stworzony przez człowieka. Jeśli jednak teoretycznie jakimś cudem by tam dotarła, to wszystko zależy od jej prędkości. Jeśli będzie lecieć wolniej niż 7,9 km na sekundę, to grawitacja Ziemi ściągnie ją z powrotem. Wtedy kula wróci, najpewniej spalając się w atmosferze jak mini meteor. Ale jeśli kula osiągnie prędkość orbitalną, znaną jako pierwsza prędkość kosmiczna, czyli te 7,9 km na sekundę, to wcale nie wróci. Zacznie orbitować Ziemię jak mały satelita, a jeśli przekroczy 11,2 km na sekundę, czyli prędkość ucieczki, znaną jako drugą prędkość kosmiczną, to już nigdy nie wróci. Opuści Ziemię na zawsze. Czyli kula może wrócić, może orbitować, albo polecieć w kosmos na wieczność. Zależy tylko od prędkości. Daj suba, jeśli chcesz więcej takich krótkich eksperymentów myślowych.